Dużo młodsza ode mnie, Meryl Streep, odpowiedziała była, to jest damska trochę odpowiedź, ale chętnie.
Nie ma w Polsce człowieka, który nie znałby jego twarzy. Daniel Olbrychski, legenda polskiego kina, bohater narodowej wyobraźni, mężczyzna, który przez dekady był synonimem siły, charyzmy i nieprzeciętnego talentu. Jego role w Potopie, Ziemi obiecanej, Brzezinie czy Blaszanym bębenku przeszły do historii. Przez lata nie tylko grał bohaterów, sam się nim stał, ale życie pisze najtrudniejsze scenariusze i to właśnie los zaserwował Olbrychskiemu rolę, której nikt nie chciałby odegrać. Rolę człowieka zmagającego się z jednym z najbardziej podstępnych i śmiertelnych nowotworów, rakiem trzustki. Był majowy poranek, kiedy Daniel, jak sam przyznał bliskim, poczuł się dziwnie słaby. Nie było żadnego bólu, żadnych dramatycznych objawów, ot zmęczenie i ta dziwna utrata apetytu, która towarzyszyła mu od tygodni. Na wadze ubyło niemal 7 kilogramów w ciągu miesiąca. Początkowo zrzucał winę na wiek, stres, a nawet na zmianę pogody, ale intuicja, ta sama, która prowadziła go przez setki ról, nie dawała mu spokoju. Po serii badań, w tym tomografii komputerowej i biopsji, przyszła diagnoza, która wstrząsnęła całą rodziną Olbrychskiego. Rak trzustki, stadium trzecie. Nowotwór trzustki to jeden z najniebezpieczniejszych nowotworów znanych medycynie. Nazywany jest cichym zabójcą, ponieważ długo nie daje wyraźnych objawów. Kiedy się je zauważa, najczęściej jest już za późno. W przypadku Olbrychskiego choroba zaatakowała podstępnie. Brak bólu, brak kaszlu, brak zmian skórnych. Tylko zmęczenie, utrata wagi i niepokój. Lekarze ze szpitala onkologicznego w Warszawie nie ukrywali powagi sytuacji. Rak był już zbyt zaawansowany, by myśleć o całkowitym wyleczeniu. Zamiast tego zaczęto mówić o leczeniu paliatywnym, które miało dać Danielowi jak najwięcej czasu, w jak najlepszej jakości życia. Wieść o chorobie Daniela rozniosła się błyskawicznie po świecie artystycznym, choć sam aktor początkowo prosił o dyskrecję, nie dało się długo utrzymać wszystkiego w tajemnicy. Ludzie, którzy przez lata dzielili z nim scenę i plan filmowy, zaczęli odwiedzać go w domu, w szpitalu, w chwilach największego osłabienia. Do jego apartamentu w Warszawie przyjechała Krystyna Janda, przyjaciółka od dekad, która trzymała go za rękę i przynosiła fragmenty scenariuszy, by choć na chwilę przypomnieć, kim jest naprawdę. Jan Englert, wyraźnie poruszony, powiedział później w wywiadzie: Daniel był i zawsze będzie największym z nas, dziś my musimy być wielcy dla niego. Na oddziale odwiedziła go również Maja Komorowska, której łagodna obecność przyniosła ukojenie.
Borys Szyc przyjechał z bukietem słoneczników, symbolu życia, który Daniel szczególnie lubił. Andrzej Seweryn zaś, z którym grał niejedną wielką scenę, po prostu usiadł obok i milczał, bo czasem milczenie mówi więcej niż tysiące słów. Z zagranicy odezwał się Armin Müller-Stahl, niemiecki aktor, z którym Olbrychski spotkał się w Blaszanym Bębenku. W krótkim liście napisał: Daniel, jesteś twardy jak stal, trzymaj się, świat cię kocha. Mimo diagnozy Olbrychski nie milczał. W rozmowie z jednym z dziennikarzy powiedział z typową dla siebie siłą: nie boję się śmierci. Przeżyłem w życiu tyle ról, że mam wrażenie, iż śmierć to tylko kolejny akt, ale chcę jeszcze pobyć z rodziną, jeszcze poczuć scenę, nawet jeśli tylko w myślach. Jego syn, Rafał, wyznał, że ojciec mimo wszystko stara się być obecny. Dla wnuków, dla przyjaciół, dla widzów. Wieczorami, gdy ma siłę, czyta dawne listy od fanów. Mówi, że to one dają mu sens. To, co najbardziej uderzające w tej historii, to ludzka strona Daniela Olbrychskiego. Przez lata był ikoną, ale dziś bez peruki, bez makijażu, bez sceny jest człowiekiem z krwi i kości, walczącym o każdy dzień, bez pozy, bez patosu. Rak trzustki nie wybiera. Nie obchodzi go sława, dorobek ani miłość milionów. Ale to właśnie ta miłość, setki wiadomości od fanów, dziesiątki odwiedzin przyjaciół, ciche łzy rodziny sprawiają, że Olbrychski nie jest w tej walce sam. Rokowania są ostrożne. Lekarze rozpoczęli chemioterapię i terapię wspomagającą. Daniel mimo osłabienia nadal walczy, nie zrezygnował z siebie. Czasem w żartach mówi, że chce zdążyć zagrać jeszcze śmierć króla Leara, żeby pokazać, jak to się robi naprawdę. Warszawa, cichy poranek, słońce nieśmiało prześwituje przez liście na Saskiej Kępie, miasto budzi się do życia, ale gdzieś w murach potężnego kompleksu Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego toczy się dramat, o którym nie mówi się głośno. Daniel Olbrychski, ikona polskiego kina, przebywa tam sam w sali, gdzie każdy oddech waży więcej niż całe scenariusze, które kiedykolwiek zagrał. Nie ma czerwonych dywanów, nie ma oklasków, nie ma światła reflektorów. Jest tylko biel ścian, dźwięk aparatury medycznej i samotność, która tnie ciało ostrzej niż skalpel. Szpital, który leczy przyszłość. Warszawski Uniwersytet Medyczny. To nie jest zwykły szpital. Warszawski Uniwersytet Medyczny to jedno z najbardziej prestiżowych miejsc leczenia i badań w Polsce. Przez jego mury przewinęły się tysiące lekarzy, naukowców, studentów i pacjentów, którzy zaufali wiedzy, doświadczeniu i zaawansowanej technologii. Znajdują się tu specjalistyczne kliniki, od kardiologii, przez onkologię, aż po neurologię. To właśnie tutaj wprowadzane są pionierskie metody leczenia raka trzustki, choroby, która powoli odbiera życie Danielowi Olbrychskiemu. Lekarze z oddziału onkologii klinicznej są najlepsi w kraju.
Ale nawet oni wiedzą, że ten przeciwnik jest jednym z najtrudniejszych. Choć nazwisko Olbrychski wciąż budzi dreszcz emocji wśród miłośników kina, to sam Daniel nie chce rozgłosu. Prosił rodzinę i bliskich, by nie informowali mediów. To moja prywatna scena i nie potrzebuję publiczności, miał powiedzieć do swojego syna Rafała. Ale prawda, jak to bywa z wielkimi historiami, wypływa powoli, przez niedomknięte drzwi i szeptem wśród korytarzy. Daniel Olbrychski leży samotnie pod obserwacją onkologów w jednej z sal szpitalnych, gdzie czas płynie inaczej. Jego stan jest poważny, a chemioterapia wyniszcza nie tylko ciało, ale i ducha. To, co najbardziej porusza w tej historii, to cicha rozpacz jego najbliższych. Była żona, Monika Dzienisiewicz, z którą przeżył pełne emocji, choć burzliwe lata, odwiedziła go raz, krótko, łagodnie, bez słów. Starała się nie płakać przy nim, ale po wyjściu nie mogła powstrzymać łez. Bo choć ich drogi się rozeszły, serce zawsze bije mocniej dla tych, z którymi dzieliło się życie. Największy ciężar emocjonalny spoczywa jednak na jego synu, Rafale Olbrychskim. Sam aktor i reżyser dziś mierzy się z czymś, czego żadne role nie przygotowały. Z widokiem, jak ojciec, symbol mocy i niezłomności, słabnie z dnia na dzień. Rafał przychodzi codziennie, siada przy łóżku ojca, czasem czyta mu fragmenty trylogii, czasem tylko siedzi w ciszy. Tato, jesteś moim bohaterem, nie tylko na ekranie, powiedział któregoś dnia. Daniel uśmiechnął się słabo. Oczy, niegdyś pełne ognia, teraz ledwo iskrzyły. Rak trzustki to nie tylko choroba ciała. To proces, który rozkłada powoli całe człowieczeństwo. Daniel traci siły. Jego dłonie, które kiedyś trzymały szablę Kmicica, dziś drżą, gdy próbuje unieść filiżankę. Głos, którym kiedyś wzruszał miliony, jest cichy, jakby zmęczony. Ale w tej ciszy jest coś więcej niż słabość. Jest godność, która czyni z niego nie tylko aktora, ale człowieka wielkiego duchem. W szpitalnym korytarzu nikt nie mówi głośno jego nazwiska, ale pielęgniarki patrzą na tę salę inaczej, wiedzą, kogo leczą, wiedzą, że na tym łóżku leży ktoś, kto zmieniał kulturę tego kraju, kto dawał ludziom emocje, łzy, śmiech i zadumę. To paradoks. Człowiek, który zawsze był w centrum uwagi, umiera na oczach świata, ale poza jego wzrokiem. Sam. Wśród białych ścian i dźwięków aparatury medycznej, a jednak tli się nadzieja, lekarze nie składają broni. Zespół z WUM stosuje terapię celowaną, łącząc klasyczną chemioterapię z immunoterapią. To eksperymentalna droga, ale być może jedyna, która może przedłużyć życie Daniela. On sam mówi: nie jestem gotów jeszcze zejść ze sceny, ale jeśli to mój ostatni akt, niech będzie mocny, prawdziwy i zapamiętany. Czy to już finał wielkiej historii?
Czy może ostatni rozdział jeszcze nie został napisany? Cisza sali szpitalnej skrywa pytania, które zadają sobie dziś tysiące fanów, przyjaciele i bliscy. Ale jedno jest pewne. Daniel Olbrychski nie odchodzi w zapomnieniu. Odchodzi jak żył, z dumą, godnością i sercem pełnym sztuki. Wielcy artyści nie gasną, to cinita. Oni zmieniają formę. A Daniel Olbrychski, aktor z Żelaza i Ognia, w połowie lat 90. postanowił pokazać, że jego artystyczne DNA nie zna granic ani w czasie, ani w przestrzeni. Choć dla wielu był już wtedy legendą, niezapomnianym Kmicicem z Potopu czy Władysławem Strzemińskim z Brzeziny, to właśnie ten okres między rokiem 1994 a 1998 ukształtował jego twórczą nieśmiertelność. To nie była era ciszy, to był czas twórczej erupcji, eksperymentów, porażek, ale i objawień, które mogłyby złamać słabszego, ale nie jego. Rok 1994 otworzył się jak teatr, dosłownie. Daniel Olbrychski wystawił spektakl, który odmienił spojrzenie publiczności na teatr epistolograficzny Love Letters. To nie była klasyczna opowieść o miłości, to była intymna podróż przez czas, uczucia i niedopowiedzenia, którą dzielił z wybitną Barbarą Wrzesińską. Wędrowali z tym przedstawieniem nie tylko po Polsce, grali w teatrach Nowego Jorku, Chicago, Toronto, publiczność płakała. Ktoś powiedział po spektaklu w Montrealu, to nie była sztuka, to było jak czytanie czyjegoś pamiętnika w obecności ducha. W tym spektaklu Daniel nie grał, on był tą tęsknotą, tą nieprzeżytą miłością, która wraca z listów. Jeszcze w tym samym roku pojawił się jako pułkownik w Srebrnym śnie Salomei w reżyserii Krzysztofa Nazara. Klasycznym, niemal mitologicznym spektaklu teatru telewizji. Była to rola ostra jak brzytwa, mężczyzny złamanego przez własne ideały, a jednocześnie próbującego zachować twarz wobec chaosu wojny i zdrady. Ale nastroje zmieniły się diametralnie rok później, w 1995 roku, gdy wystąpił w filmie Transatlantis Christiana Wagnera. Mimo odważnego scenariusza i wnikliwej roli naukowca zmuszonego do ucieczki od własnego sumienia, film przeszedł bez echa. Krytycy byli chłodni, publiczność obojętna, ale Daniel nie, on po prostu szedł dalej. W tych latach Olbrychski postanowił też zagrać w zupełnie innej przestrzeni, literackiej i zmysłowej. Nagrał kasetę magnetofonową Polskie chwasty, klasyka polskiej erotyki, będącą dźwiękowym hołdem dla literatury cielesności. Głos Olbrychskiego w tej roli był jak aksamit przechodzący w stal. Jedni uznali to za prowokację, inni za genialny eksperyment literacko-erotyczny. Prawdziwym skokiem w popkulturę była natomiast wódka Daniel z jego podpisem na etykiecie. Media się zagotowały.
Krytycy byli bezlitośni, publiczność nieprzekonana. Alkohol zniknął z rynku szybko, ale ziarno zostało zasiane. Czy artysta powinien mieć markę jak perfumy albo trunek? Olbrychski odpowiedział lakonicznie: ja nie sprzedaję siebie, ja fermentuję. W 1995 roku Krystyna Janda debiutowała jako reżyserka filmowa. W swoim Pestka obsadziła Olbrychskiego w roli Borisa, mężczyzny z przeszłością, dźwigającego grzechy i namiętności. Kamera kochała Daniela, nawet gdy postać była złamana, niejednoznaczna. Film zdobył uznanie, a Olbrychski znów rozgościł się w świadomości młodszej widowni. W tym samym roku zagrał również tytułową rolę w ekranizacji powieści Józefa Ignacego Kraszewskiego Historia o panu Twardowskim w reżyserii Krzysztofa Gradowskiego. To był Daniel magiczny, groteskowy, przerysowany, jakby bawił się każdą sceną, jakby pokazywał: zobaczcie, ja naprawdę mogę wszystko. O, Daniel! Owacja dla żyjącej legendy 13 października 1995 roku warszawski Teatr Rampa stał się świątynią. Tego wieczoru odbył się wyjątkowy koncert charytatywny z okazji 50. urodzin Olbrychskiego. O, Daniel! Na scenie pojawili się Agnieszka Osiecka, Elżbieta Czyżewska, Zbigniew Preisner, Magda Umer, Edyta Górniak, Maryla Rodowicz oraz zespół Boys. Ten wieczór był jak film, poetycki, wzruszający i absurdalny jednocześnie. TVP1 transmitowała koncert, a miliony Polaków znów zobaczyły, jak bardzo ten aktor należy do nich. W 1996 roku zagrał w filmie Mężczyźni i kobiety instrukcja obsługi u Claude'a Leloucha, francuskiego mistrza kina. Wystąpił też w dramacie Odbite sławy autorstwa Ronalda Harwooda, zrealizowanym dla teatru telewizji przez Janusza Zaorskiego. Role inne, mniej spektakularne, ale pełne wewnętrznego napięcia. A potem przyszło kino węgierskie. W Ucieczce 1997 Livi Gyarmati wcielił się w porucznika, człowieka próbującego uciec nie tylko przed systemem, ale i przed sobą. Krytycy w Budapeszcie nie mogli się go nachwalić, ale prawdziwą bombą był Syberyjski fryzjer 1998 Nikity Michałkowa. Rosyjski superprodukcja za 28 milionów dolarów. Olbrychski jako Kopnowski, polski arystokrata o rosyjskich korzeniach, balansował między zdradą a lojalnością, miłością a polityką. To był Daniel imperialny, monumentalny, ostatni romantyk kina europejskiego. W tym samym roku ukazała się jeszcze sztuka Ojciec Marek, w której zagrał Kossakowskiego, postać mroczną, złamaną, pełną demonicznej siły. Publiczność zamarła. Krytycy uklękli. Epilog? Nie.
Dopiero początek. Ten okres nie był ani końcem, ani epilogiem. To był dowód, że Daniel Olbrychski nigdy nie przestanie zaskakiwać. Twórczy, ryzykowny, nieprzewidywalny, jak erupcja, która nie zna terminu. Bo są artyści, których nie można opisać jednym filmem, trzeba ich opowiadać w rozdziałach, a ten był jednym z najgęstszych, najbardziej ognistych i ludzkich zarazem. Nie każda wielka historia zaczyna się od czerwonego dywanu i braw. Czasem zaczyna się w cieniu wojennych ruin, wśród cichych rozmów dorosłych i dziecięcego buntu, który rodzi się nie z kaprysu, lecz z potrzeby przetrwania. Daniel Olbrychski, jeden z największych aktorów w historii Polski, przyszedł na świat 27 lutego 1945 roku w Łowiczu, zaledwie kilka tygodni po zakończeniu największego kataklizmu XX wieku. To nie był czas na radość, choć jego narodziny były dla rodziny czymś więcej niż cudem. Były nadzieją na nowe życie w świecie pełnym popiołu. Jego ojciec, Franciszek Olbrychski, 1905-1981, był znanym dziennikarzem. Człowiek surowy, zasadniczy, zafascynowany ideami, ale niekoniecznie obecny emocjonalnie. Matka, Klementyna z domu Sołonowicz, 1909-1995, to z kolei postać niemal literacka. Językoznawczyni, pisarka, kobieta wykształcona i głęboko wrażliwa, ale, jak wspominał Daniel, raczej chłodna niż czuła. To po niej odziedziczył zamiłowanie do literatury i języka. Ale dzieciństwo u boku takiej matki nie było łatwe. Dom pełen książek i zasad był równocześnie domem, gdzie emocje tłumiono, a ból zamieniano w milczenie. Miał starszego brata, Krzysztofa 1937-2017, fizyka, umysł ścisły, którego życie potoczyło się w zupełnie innym kierunku. Obaj byli różni, jak ogień i woda, ale to właśnie Krzysztof był tym, który pierwszy pokazał Danielowi, że intelekt to broń, a nie tylko ozdoba. Z kobiecej strony rodu najbliższa była mu jednak ciotka, Irena Śmiałowska, 1908-2019, siostra matki, poetka, tłumaczka, ale przede wszystkim kobieta, która dożyła 111 lat i była jedną z najstarszych Polek. Jej opowieści, łagodność i siła stanowiły dla młodego Daniela cichy kompas moralny, kiedy rzeczywistość wydawała się zbyt chaotyczna. Wczesne lata jego życia to ciągłe przemieszczanie się. Czerniewo, potem Łódź, wreszcie Drohiczyn. W tym ostatnim miejscu, niewielkim miasteczku nad Bugiem, po raz pierwszy wystąpił na scenie, tej najprostszej, parafialnej, gdzie dzieci odgrywały biblijne historie przy blasku świec. I choć był to tylko epizod, coś w nim pękło. Iskra teatralna zapaliła się w nim na dobre. Daniel był dzieckiem pełnym sprzeczności. Z jednej strony uczeń szkoły muzycznej, gdzie uczył się gry na skrzypcach. Jego palce miały poruszać się z precyzją artysty, jego słuch miał się rozwijać jak zmysł wyższy. Z drugiej strony trenował boks, bił się na podwórku, testował siłę swoich pięści, a potem Zaskakiwał wszystkich, ćwicząc judo, grając w badmintona, biegając 800 metrów z determinacją sportowca marzącego o medalu. Wszystko to działo się w klubie Lotnik Warszawa, który stał się jego drugim domem, miejscem, gdzie można było krzyczeć, pocić się, przegrywać i wygrywać, a nie tylko siedzieć cicho z książką. Ale to nie koniec. Równolegle z tym fizycznym wysiłkiem rozwijał się w nim głód słowa. Daniel został członkiem klubu recytatorskiego Miłośników Starej Warszawy, prowadzonego przez Józefa Małgorzewskiego. To właśnie tam nauczył się, że głos i intonacja potrafią więcej niż cios w szczękę. Gdy uczył się w drugiej liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Batorego w Warszawie, znanym z tradycji i wymagających nauczycieli, wszystko się zaczęło na poważnie. Szkoła wystawiała Zemstę Aleksandra Fredry, a Daniel, młody, pełen ognia i odwagi, zagrał Papkina. To nie był chłopięcy wybryk. To był prawdziwy teatralny debiut, który odbył się na deskach Teatru Buffo pod czujnym okiem reżysera Jana Cichonia. I to właśnie tam po raz pierwszy usłyszał oklaski, które nie były z litości ani z obowiązku, były prawdziwe. W czasach, gdy świat pędzi w zawrotnym tempie, a ludzie częściej rzucają osądy niż uśmiechy, łatwo zapomnieć, że nawet największe legendy kina są przede wszystkim ludźmi, ludźmi, którzy czują, którzy czasem zawodzą, którzy cierpią w ciszy i żyją z bagażem wspomnień cięższym niż niejeden filmowy scenariusz. Daniel Olbrychski, choć otoczony aureolą sławy, nie jest wyjątkiem. Mówimy o nim gigant, twarz polskiego kina, aktor wszechczasów, ale rzadziej mówimy o nim po prostu. Daniel, człowiek, syn, brat, ojciec, mężczyzna, który od ponad 6 dekad staje na scenie nie tylko teatru, ale i życia, z całą jego brutalnością i pięknem. Bo niewielu jest takich jak on. Wrażliwy buntownik, który nie udaje, że wie wszystko, który nie potrzebuje filtrów i fałszywych uśmiechów, by przemówić do serc. Daniel nigdy nie grał pod publikę, grał i nadal gra z potrzeby serca, ze szczerości, która boli, bo nie zna kompromisów. Zagrał Kmicica.